Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Sekretu Niebios. Yy, odcinek oczywiście trzeci, lecimy sobie. Yy, ścieżka Dino, Anioła, co w sumie mam do powiedzenia? Nic nie mam do powiedzenia, tylko jeżeli będziecie słyszeli jakieś stuku, puku, coś tam, no to yy, w moim domu jakby no nieustannie ostatnio są jakieś remonty, poprawki, więc no, ałaj, aż się zadrapałam paznokcie, więc coś tam zazwyczaj słychać. Ym, no i tyle w ramach wyjaśnienia. Rozdział trzeci. Jabłko od jabłoni. Moim zdaniem powinny, tytuł powinien brzmieć Niedaleko pada jabłko od jabłoni. W szkole panował popłoch. Po korytarzach biegali nauczyciele, uczniowie zbierali się w grupy i przekrzykując się dyskutowali o tym, co się stało. Jedni współczuli, inni okrutnie się wyśmiewali. Gdy przechodziłam obok kolejnego tłumku uczniów, zawołano mnie. Odwróciłam się i ujrzałam nieprzyjazną minę Austii. Sweet. Jakbyśmy mieli ma- mało z nią do czynienia. Twoja matka nareszcie dostanie za swoje. Ze złością ci nie do twarzy. Nie bądź taka małostkowa, Austie. Nie, nie poniżaj się. Zamknij się. Z nas dwóch poniżenie spotkało tylko ciebie. I don't think so. No ale jak ty tak uważasz, to ja tam się sprzeciwiać nie będę. Osti chciała powiedzieć coś jeszcze, ale zamilkła, ujrzawszy kogoś za moimi plecami. Czego ty chcesz, Osti? No widzę, że zawiązuje się tu cały, u, tu u was cały klub. Klub potomków poniżonych i obnażo-, obnażonych, co? Dino zrobił raptowny krok do przodu, złapał ją za nadgarstki. Nie, a nie, niezbyt mocno, ale tak, żeby nie mogła się wyrwać i rzekł. Za dużo gadasz, nie zmuszaj mnie, żebym ci pokazał, ile jesteś warta. Uuu. Postanowiłeś zaatakować mnie swoją mocą? Osti wyglądała na lekko wystraszoną. Takie jak ty rozumieją tylko język siły. Zamarła tak na kilka sekund, potem wyrwała rękę. Dlaczego jej bronisz? Zrozumiałabym, gdyby zrobił to tak ktoś inny, ale ty? Te ludziki, żałosne człowieczki, przypełzły tu z, za z zawszonej ziemi i teraz decydują o losach nieśmiertelnych. Twoim zdaniem to uczciwe? Osti? Do jej oczu napłynęły łzy, ale szybko je otarła i podniosła ręce do góry. Dobrze, Dino, jak chcesz. Odwróciła się, żeby odejść. Przeprosić Osti za matkę, okej. Osti, poczekaj. Czego chcesz, nierozpoznana? Przepraszam za moją mamę. Popatrzyła na mnie dziwnie i zachichotała. Co, ty za nią przepraszasz? To jakiś podstęp? Nie. Mama umarła, kiedy byłam całkiem mała, ledwo ją pamiętam. Nie wiem, jaka ona jest. I proszę o wybaczenie, jeśli jej decyzje odbiły się negatywnie na twoim życiu, ale ja nie mam nic, z nimi nic wspólnego. Osti milczała. Popatrzyła na Dino, jakby oczekiwała od niego podpowiedzi, jak zareagować. Okej, rozumiem. Myślę, że chyba nie do końca. Odwróciła się i odeszła z dumnie podniesioną głową, kończąc tym naszą rozmowę.
Dziękuję, że mnie broniłeś. Nic takiego. Felicio i Herald wyszli na dziedziniec i pogrążeni w, nerwo- e, pogrążeni w nerwowej rozmowie. A wyjaśnić. Co wyjaśnić? Decyzja zapadnie bez nas. Dino? Anioł Felicio zawołał syna, ledwie mnie, na mnie zerknąwszy. Zaraz. Dino odwrócił się do mnie, ścisnął mój łokieć i ze smutnym uśmiechem spojrzał mi w oczy. Jestem pewien, że wszystko będzie dobrze. Mam nadzieję. Jeszcze raz ścisnął mnie za łokieć, jakby nie chciał mi dać odejść. Do zobaczenia. Tak, wróciłam do pokoju. Kiedy tylko weszłam, Mimi wstała z łóżka i podbiegła do mnie. Dziś będzie sąd, sąd nad twoją mamą i Admironem Winchester. Słyszałam. Moja mama była kiedyś scenografką na posiedzeniach sądu. Wiem, gdzie się odbywają. Proponujesz? Nie chcesz popatrzeć? Chcę, ale nie wolno. Do licha z zasadami. Łamią je nawet Admiron i Serafin. Mimi uśmiechnęła się ze skruchą. Wybacz, nie pomyślałam. Nie, masz rację. Chcę popatrzeć, to przecież moja mama. Okej, idę po prostu popatrzeć na y, grzechy twojej mamy. Super, w takim razie zbieraj się. Już teraz? Tak, trzeba długo lecieć. <laughs> Otworzyłam szafę. A w szafie? Dobra, czy to ma wpływ? Nie wpływa. Okej, mamy, zacznijmy od zera. Wysportowana. Jaskrawe disco. I wygoda i styl. A co mi tam? Za darmo, bo nagrywam to w czasie, kiedy jest... Nie wiem, jak to się nazywa, ale ten taki szaf zakupów. <clears throat> I jeszcze włosy. Okej, zacznijmy od zera. Długie, długie, kędzierzawe, mokre. Ble, mokre są obrzydliwe. Um, te byłyby spoko, gdyby z tyłu nie było pustej przestrzeni. Takie mamy i takie. Te są bardzo ładne. To sobie te wezmę, ale mimo wszystko my zmienimy na nasze standardowe włoski. Ponieważ obiecałam sobie, no zazwyczaj mam tak do każdej postaci jakieś włosy wybrane, nie? I staram się tymi włosami przez całą historię brnąć. I dla tej postaci mamy te konkretne. Wymknęłyśmy się ze szkoły niezauważone. Rozbiegłyśmy się i skoczyłyśmy z latającej wyspy w dół, w nieznane. Teraz już wcale się nie bałam. Wydawało mi się to zupełnie zwyczajnym, jak mycie zębów czy parkowanie auta. Machnięcie skrzydłami i znów nabrałyśmy wysokości, kryjąc się między skałami. Okazuje się, że twoja mama to prawdziwa pożeraczka serc. Admiral Winchester zawsze był samotny. Myślałam nawet, że jest gejem. Znałaś go? Oczywiście. Zapominasz, kto jest moim ojcem. No, troszeczkę. Mimi lawirowała pomiędzy przeszkodami, z lekka trzepocząc, trzepo, Cząc skrzydłami i zmieniając ich napięcie. Lecz jej beztroską twarz zniekształcił nagle grymas strachu. Pokazała coś nad moją głową i krzyknęła. Ostrożnie, z prawej! Unikałam głowę? Co? I ujrzałam, jak leci w moją stronę ogromny głaz, to uderzając o skały, to spadając swobodnie. E, I tu było odskoczyć w lewo, z tego co dobrze sprawdziłam. Skręciłam na lewo i głaz przeleciał obok mnie. Jeszcze kilka razy uderzył w skały, rozpadł się na części i zniknął między obłokami i wierzchołkami drzew. Po jakimś czasie rozległo się głuche uderzenie. Jak tam? W sumie jestem cała. Bądź ostrożna. Droga była długa i trzeba było jeszcze nieraz umykać przed spadającymi głazami lub biorącymi się nie wiadomo skąd latającymi wysepkami. Lecz nasza podróż dobiegła wreszcie końca. <clears throat> Poczekaj. Mimi zatrzymała się od czasu do czasu, bijąc tylko skrzydłami i zaczęła uważnie przyglądać się wysepce pod nami. Anioły i demony podchodziły do trybun i zajmowały miejsca. Wygląda na to, że sąd się jeszcze nie zaczął. Trzeba wybrać takie miejsca, żeby nas nie zauważyli, za to, żebyśmy my ich widziały. Co powiesz na tamto drzewo? Pasuje. Umościłyśmy się na konarze, zwieszając z niego nogi. Zaraz będzie widowisko. Wybacz, bez żartów. Serce jak szalone biło o żebra. Z nerwów nie mogłam usiedzieć na miejscu i ciągle się wierciłam. Mimi położyła swoją dłoń na mojej. Wszystko będzie dobrze, nie denerwuj się tak. Wszystkie anioły i demony wstały. Patrz, to Archanioł Gabriel. Sepfa polecił mi przewodniczenie temu sądowi jako najważniejszemu wśród archaniołów i władz niebios. Wprowadźcie obwinionych. Jeden z aniołów oddalił się i niebawem powrócił z admironem Vincesto i moją mamą. Nie zakuto ich w kajdany, nie ciągnięto siłą, szli sami, spokojni i wyprostowani, jakby decydowano tu o losie kogoś innego, a nie ich własnym. Admironie Vincesto, Serafinie Rebeko, jesteście oskarżeni o złamanie jednego z najważniejszych praw niebios i piekła, prawa nietykalności. Przyznajecie się do winy? Nie. Nie. Serafinie Crowley, proszę opowiedzieć, co pan widział. Serafin Crowley wstał i przez jakiś czas patrzył na mamę surowo i z naganą, a jednak w jego wzroku było też współczucie. Serafin Rebeka i Admiron Crowley, chyba Vincesto, przyjęli postacie uczniów szkoły i ukryli się za ślepą zasłoną. Ja i anioł Felicio znaleźliśmy ich półnagich. Spoko. Co robili? Całowali się. Było oczywiste, że posuną się dalej. Admironie Vincesto, Serafinie Rebeko, wiecie, że nie tylko współżycie, ale i pocałunek jest naruszeniem prawa? Tak.
To niedopuszczalne, szczególnie dla poddanych o waszym statusie społecznym. Co będą robić inne anioły i demony, jeśli nawet aparat władzy łamie prawo? Że tak powiem, zazwyczaj ci najwyżej postawieni najczęściej łamią prawo, bo czują się bezkarni, bo oni prawo jakby pilnują przestrzegania prawa, tworzą nowe, tam wiadomo, ustawy, zasady i tak dalej, normy prawne, więc no. Sytuację pogarsza to, że wasze przestępstwo zostało nagłośnione. Jeden z demonów wstał. Doradco Rondent, ma pan coś do powiedzenia? Jako przedstawiciel yy, szatana mam za zadanie przekazać jego prośbę. Jaką prośbę? Ponieważ admiral Winchester jest prawą ręką szatana, ten prosi, aby oszczędzić jego poddanego oraz Serafina Rebekę i osadzić ich w piekielnym więzieniu. Dziękuję panu. I tutaj pan, y, władca piekieł, y, ma bardzo mądre podejście moim zdaniem. Bardzo dobrą karę, sprawiedliwą i to, co zaproponował, jest jak najbardziej na plus. Um, dobra, to było powiadomienie z YouTube'a. Już się wystraszyłam, że jakieś inne. Archanioł Gabriel zwrócił się do pozostałych aniołów i demonów na trybunach. Proponuję udać się na naradę. Wiem, już się boję. Hmm, aniołów jest więcej niż demonów. Niemal wszyscy obecni odeszli, by podjąć decyzję. Jak sądzisz, dlaczego nie przyznali się do winy, skoro wszystko i tak jest oczywiste? Hmm, wierzę, że są niewinni. Znaczy, mi serce nie sługa, tak? Nie od dziś to wiadomo. Ale sama przecież widziałaś. Jeśli mówią, że tego nie robili, znaczy, że nie robili. Mimi pokręciła głową. Czasem jesteś taka naiwna. Mama i admiral Winchester stali bez ruchu, niby rzeźby. Winchester kilka razy spojrzał na mamę, ale ta udawała, że tego nie zauważa. Jej wzrok był skierowany gdzieś przed siebie i wydawał się szklisty. Patrz, idzie Archanioł Gabriel i pozostali. Sędziowie wrócili za trybuny. Sąd podjął decyzję. Serafin Rebeka jest na niebiosach ważną figurą. Jej wiedzą, jej wiedza, mądrość i moc nieraz pomagały w przedsięwzięciach Sepfy. Poza tym należy do kręgu starszyzny, której Sepfa powierza najważniejsze sekrety. Niebiosa nie mogą stracić tak wiernego poddanego. Serafina Rebekę skazuje się za jej przestępstwo na sto lat pozbawienia wolności w więzieniu piekieł. Okej. O Boż. Nie zabiją jej Oceania. Sto lat przejdzie jej jak z bicza strzelił. Co dotyczy admirona Winchesta, ta sytu- tu sytuacja jest nieco inna. Jego znaczenie ocenia się jako niższe, a poza tym biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia, <clears throat> doradca Rondent wstał, przeczuwając najgorsze. Jakie wydarzenia ma pan na myśli? Z piekielnego więzienia uciekło kilku przestępców. Skąd mamy wiedzieć, że ktoś nie może w ucieczce także nie pomoże w ucieczce także głównemu poddanemu szatana? Co to za aluzje? Zdecydowaliśmy, że uwięzienie admirona Winchesta byłoby bezcelowe. Admiral Winchester zostanie stracony.
Kurde. Czuję się, jakbym pierwszy raz to poznawała. Co? I to jest ta niesprawiedliwość, którą ben- powtarzałam w poprzednim podejściu do gry i teraz też będę powtarzać do usranego końca tej historii, że tu niebo, niebiosa zawaliły sprawę, nie uszanowały zasady sprawiedliwości i tym samym wypowiedziały wojnę. Jak śmiecie. Powinniście albo stracić, yy, ob, albo oszczędzić oboje. To jest sedno równowagi piekieł i niebios. Przyczyny tej decyzji już wyjaśniłem. Admiral Winchester nie jest na tyle ważny. Szatan to nie Sepfa, może sobie znaleźć innego sekretarza. Sprawiedliwość to sprawiedliwość. Nie, jakby nie, nie ma znaczenia, czy to będzie yy, ktoś wyżej postawiony, czy, czy niżej. Sprawiedliwość według... Wszyscy powinni być oceniani według tych samych zasad. Sekretarza? Nie, nie oceniani. Sądzeni? W ten sposób? To oburzające. Jeśli stracicie Admirona Szatana, piekło wykona egzekucję na Serafinie Rebece. Jak śmiecie jeszcze występować o to, by zamknięto ją w więzieniu piekieł? Nie mamy innych więzień, tylko piekielne. To się do nich dostosujcie. To niemożliwe. Cóż, w takim razie wyślemy Serafinę Rebekę do wieży w szkole aniołów i demonów, gdzie będzie przebywać do czasu podjęcia ostatecznej decyzji. <clears throat> Admiral Winchester również zostanie tam osadzony do czasu wykonania wyroku. Inne demony także poderwały się z miejsc oburzone decyzją niebios. Świnie. Mimi ze złości ścisnęła gałąź, na której siedziałyśmy i złamała ją. Upadłyśmy w dół. I że nikt tego nie usłyszał. Cholera. Niezdarnie wstałyśmy na nogi. Nic sobie nie złamałaś? Jak oni mogli? Mimi wrzeszczała na mnie zupełnie, jakbym to ja wydała wyrok. Jak mogę stawiać anioły ponad nami? Jesteśmy równi. Równi. Um, niebiosa są ważne. Nie. To niesprawiedliwe w stosunku do demonów. To jest niesprawiedliwe. Ale niestety idziemy ścieżką anioła, więc niebiosa są ważniejsze od piekła. Co? Ty też? A nie mogę dać ostatniej opcji. Nie, w ogóle. Jakby była taka, bo to są y, punkty aniołka i demonka, ale jakby to była jakaś taka opcja, że masz rację, mm, sprawiedliwość jest istotą równowagi, to bym to dała, bez wahania. Mimi splotła ręce. Od razu widać, dokąd cię ciągnie. Sorry. Ostatnio oglądałam, Boże, słuchałam piosenki, tylko nie pamiętam, jak się teraz nazywa. Bar chyba? Tini? I tam właśnie jest coś tam, coś tam i takie fajne sorry. <laughs> Co wy tu robicie? Na tej wyspie zabrania się przebywać postronnym osobom. Doradca wracał z posiedzenia i zaskoczył nas swoim pojawieniem się. Jestem córką Serafina Rebeki i mam prawo tu być. Próbowałam mówić twardym tonem. Wyraz twarzy doradcy zmienił się. Popatrzył na mnie uważnie i odsunął się, gdy mnie rozpoznał. A tak, tak, słyszałem o tobie.
A co takiego? Nic konkretnego. Doradca westchnął z irytacją i splótł dłonie za plecami. Zaczął chodzić to w lewo, to w prawo, zastanawiając się głośno. Twoja matka poszła po trupach, żeby zdobyć władzę, którą obecnie posiadam. Ostatecznie to uratowało ją od śmierci. Spojrzał na mnie. Ale czy to ci pomoże, Oceanie Walker? Tak się wszak nazywasz. Czego pan od nas chce? O, niczego. Możecie iść. Nie śmiem zatrzymywać córki Serafina. <clears throat> Mimi pociągnęła mnie za rękę. Chodźmy. Współczuję. <clears throat> Wybaczcie. Gdy wróciłyśmy do szkoły, ogarnął mnie smutek. Oszczędzili mamę, ale co będzie, jeśli pod naciskiem piekła jednak postanowił ją stracić? Przypomniałam sobie słowa Laury ze swojego widzenia. Umierać drugi raz jest o wiele boleśniej. Tracić matkę także. Anioły rozsie... rozsierdziły demony swoim wyrokiem. Między nimi od, od dawna dojrzewał konflikt. Boże, mówić nie potrafię. Yy... I czekajcie. O, trzeba go rozwiązać. Dokładnie. Ba... O właśnie. Idziemy je po prostu jak najdalszą ścieżką od ścieżki Malbunty, więc no. Na dziedzińcu nikogo już nie było, ale skądś dobiegały męskie głosy. Początkowo nie zwracałam na nie szczególnej uwagi, ale zatrzymałam się, słysząc swoje imię. Weszłam między skały i znalazłam się w miejscu, gdzie wcześniej nie byłam. Ulala. Tylko spróbuj, powiedziałem. Ja ją zniszczę. Dino złapał ojca za płaszcz i przycisnął go do ściany. Co za agresja w stosunku do opiekuna. Nie odważysz się. Boisz się mnie? Myślisz, że nie wiem? Boisz się, że możesz stracić nade mną kontrolę. Ona zniszczy ci życie. To moje życie. Dino puścił ojca i potrząsnął głową. Moje, nie twoje. Za długo byłem u ciebie na haczyku. Próbowałem realizować twoje marzenia, odbudowywać twoją reputację. Chcę wreszcie robić to, czego ja chcę. Ale dlaczego właśnie z nią? Dlaczego nie z kimś, z kim wolno? Masz na myśli Lilu? A dlaczego nie? Dino, miłość przychodzi i mija. Jeszcze będziesz tego żałował. Ja jeszcze nic nie zrobiłem. Ale zabraniasz mi się w to mieszać. A co ty chcesz zrobić? Być z tą nierozpoznaną? Naprawdę wierzysz, że wam na to pozwolą? A może będziecie całe życie się ukrywać? A dzieci? Myślałeś o tym? Sorry, babe, ale zostanę aniołkiem i wtedy porozmawiamy. Wybierasz za wybiegasz za daleko w przyszłość. Tak, masz rację. Ona cię porzuci, zanim ktokolwiek z niej wyjdzie.
Ugh. Dino znów przycisnął Felicia, tym bardziej, tym razem brutalniej. Przekraczasz wszelkie granice, ojcze. Przedtem nigdy sobie nie pozwalałeś, żeby tak ze mną rozmawiać. Możesz ze mną mówić, jak ci się podoba, mam to gdzieś, ale Oceania nie zasługuje na chamstwo z twojej strony. Głupcze, kocham cię, a ty przyjmujesz moje próby nie niesienia ci pomocy jak przejawy nienawiści. Dino puścił ojca. Po prostu, panie Felicio, wybierasz złe metody. Ponieważ okazujesz miłość poprzez nienawiść. Im mocniej kochasz, tym bardziej nienawidzisz. Dobrze, rób co chcesz, ale więcej nie będę cię chronił. Nie prosiłem cię o to. Felicio nerwowo poprawił ubranie. Zobaczymy się na treningu. Pospiesznie yy, u, ukryłam się w cieniu, ale Felicio przechodząc obok zatrzymał się. Poz- powoli zwrócił się w moją stronę. Felicio poczuł moją energię. Zacisnął wargi, ale nic nie powiedział i poszedł dalej. Wyszłam na światło i już się nie kryjąc. Dino zmieszał się, widząc mnie. Dawno tu stoisz? Nie, dość. Ciekawie było? Jego głos stał się chłodniejszy i Dino dodał, dodał od razu. Wybacz, nie chciałam, żebyś to zobaczyła. Dino przesunął rękami po głowie, przygładzając niesforne kosmyki. Tym gestem próbował się uspokoić, uporządkować myśli. Anioł Felicio jest przeciwko mnie z powodu tego, co stało się między nim a moją mamą? Wiesz o tym? W sumie nic dziwnego, wielu o tym słyszało. A jednak... On jest przeciw tobie nie z powodu Rebeki. Jest wrogiem wszystkiego, co dotyczy naruszenia zasady nietykalności. Tata nie chce, żebym skończył jak on. Miał perspektywy, władzę, a teraz nie ma nic prócz mnie. Rozumiem. Słyszałem, że dziś obył się, odbył się sąd nad twoją matką. Nie chcę mówić na ten temat. Tak, byłam na nim. Nie wolno nam być na sądach. Jasne, <laughs> znów złamałaś zasady. Tak, i nie żałuję tego. Dino roześmiał się. Jesteś przecież takim aniołem, ale czasem zachowujesz się jak maleńki demon. O, pięknie to uzasadnił. Czym zakończyła się rozprawa? Opowiedziałam mu pokrótce. Dino zrobił się poważny i cichy. Nie milcz, boję się. Aż tak źle? Uśmiechnął się swoim dobrym, łagodnym uśmiechem i podszedł do mnie całkiem blisko. Poczułam zapach, jego zapach i nieświadomie wyszłam mu na spotkanie. Wszystko będzie dobrze. Sama słyszałaś, że twojej mamie nic nie zrobią. A co z Vincesto? Uśmiech spełzł z twarzy Dino. Nie wiem. Właśnie Vincesto mi najbardziej żal. Nauczyciel wykładał historię piekła. Nie mogłam się skoncentrować. W głowie dźwięczały mi słowa Bonta. Wieża jest zaczarowana. Nie mogę z niej wyjść. I jak zneutralizować te czary? Nie wiem, ale odpowiedź powinna być gdzieś w bibliotece piekieł.
Bond jest w wieży. Jeśli mamę też tam zamknął, Bond może mi się przydać. Ale w takim razie i ja muszę coś dla niego zrobić. Psst, Andy. Andy pochylił się, żeby jeszcze lepiej mnie słyszeć. Tak? O- osłaniaj mnie. Co ty wymyśliłaś? Po prostu uważaj, żeby mnie nie zauważyli. Okej, dostał, dostał najtrudniejsze zadanie, jeśli chodzi o ciebie. Niepostrzeżenie przeszłam obok wszystkich nierozpoznanych i zanurkowałam za regały z książkami. Trzeba znaleźć księgi z zaklęciami, czy... Wasza lekcja odbywa się z drugiej strony. Lucyfer siedział na swoim ulubionym miejscu i czytał książkę. Ty! Ja. Szukam czegoś. Odłożył książkę i spojrzał na mnie. Jakby robił łaskę, zwracając na mnie uwagę. <clears throat> Więc czego szukasz? Szukam księgi zaklęć. O, nie. O historii zaklęć. Więc historia zaklęć czy zaklęcia? Czy to ma znaczenie? Nie wiem. Może księga z zaklęciami bardziej się przyda? Lucyfer wskazał na jeden z regałów. Czwarta półka od dołu. Przeczytałeś całą tę bibliotekę? To niemożliwe, ale sporą część owszem. Miałem dużo czasu. Dzięki. Podeszłam do odpowied- odpowiedniego regału. Stare, zakurzone księgi. Czwarta półka z dołu była. Wpływ aniołów i demonów na ludzi. Księga zaklęć. Znalazłam. Zdjęłam ją z półki i zaczęłam kartkować. Tu są tylko zaklęcia i ich następstwa, ale nie ma mowy o tym, jak je zneutralizować. Wszędzie jedno i to samo. Sekret potężnych zaklęć tkwi w tym, że tylko za... zaklinający wie, jak je zna... No... Wie, jakie coś tam. <laughs> Do licha. Sorry. Wróciłam do Lucyfera. Nie znalazłaś, czego szukałaś? Potrzebna mi jest historia zaklęć. Jest tu coś takiego? Tak, idź do końca, regał po prawej, trzecia półka od góry. Dzięki. Chyba jednak zna całą. Doszłam do końca i zatrzymałam się między dwoma regałami. Trzecia półka od góry. Mity i legendy niebios i piekieł. Zwyczaje ludzi dotyczące niebios i piekła. Historia zaklęć. Znalazłam. Więc co my tu mamy? Przejrzałam niemal całą księgę i już czułam rozpacz, gdy dostrzegłam frazę. Za wszystkie stare zaklinania był odpowiedzialny wielki zaklinacz. Co za wielki zaklinacz? Spoko. Oceania! Wzdrygnęłam się. Sepfo, wystraszyłeś mnie. Lekcja się skończyła. Lecisz? Tak, za chwilkę. Nie wiesz, kim jest wielki zaklinacz? Andy wzruszył ramionami. Felicio powinien wiedzieć. Interesuje się zaklęciami, sądzę więc, że zna tych, którzy je wymyślają. Ktokolwiek, byle nie Felicio. Sepfo, ale ja mam pecha. Okej, dzięki. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Chciałam już odejść, ale zatrzymało mnie pytanie Andy'ego. Unikasz mnie? Co? Skąd taki pomysł? To poprzez to, co było na, da- na dachu. Posłuchaj, to nie...
Tyle miałaś ostatnio problemów. Nie chcę być kolejnym z nich. Andy... Teraz? Dziękuję za zrozumienie. Andy wyciągnął mały palec. Dałam do zrozumienia, że niczego nie może być między wami. I dobrze to sobie wyjaśniliśmy. Zgoda? Zgoda. Roześmiawszy się, wyciągnęłam rękę w odpowiedzi. Uścisnęliśmy sobie nawzajem małe palce, przypieczętowując przyjaźń. No dobrze, idziemy. O, co jest? Zachwiałam się, przytrzymałam za półkę. Co się dzieje? Pociemniało mi w oczach. Wszystko... O nie, znowu te wizje. Upadłabym, gdyby Andy mnie nie podtrzymał. Gdzieś za nami rozległ się hałas. I Lucyfer też ma tą wizję. Trzymał się jedną ręką za głowę, a druga, drugą opierał się o regał. Książki, które wyleciały mu z rąk, leżały na podłodze. Odsunął rękę od twarzy i popatrzył na mnie. Też to widziałaś? Przemilczeć. Lucyfer czekał na odpowiedź, ale nie otrzymawszy jej, uderzył dłonią w regał i wyszedł z biblioteki. Też to widziałam, Lucku. Wróciwszy z Wydziału Piekła, ujrzałam, że na dziedzińcu zbiera się tłum. <clears throat> Wizja sprawiła, że byłam osłabiona, a głos brzmiał ochryple i płasko, gdy zapytałam Mimi. Co się tutaj dzieje? Odwróciła się w moją stronę. A, wróciliście. Teraz już wszyscy wiedzą. O czym? O tym, co było w sądzie. Mimi musiała przekrzy- przekrzykiwać innych uczniów. Wszystkie demony są wściekłe. Ale dlaczego się tu zebraliście? Mimi rozejrzała się i popatrzyła na mnie ze współczuciem. Zaraz powinni... Patrzcie, prowadzą ich. Zapanowało poruszenie. Każdy starał się dostrzec, co się dzieje. Czekajcie, to było poprosić, żeby przepuścili. Mm. Mogę, można przeprosić? Proszę, muszę popatrzeć. Wszyscy muszą. Aster spojrzał na mnie, przewrócił oczami i westchnął. Okej, przełaź. Tak jestem od ciebie niższa. Dziękuję. Wreszcie znalazłam się w pierwszym rzędzie. Najpierw pojawił się Serafin Crowley, za którym szły anioły, które wyglądały na żołnierzy. Pewnie i nimi są. Żołnierze ekspor- eks- eskortowali moją mamę i Admirona. Prowadzą ich do wieży, będą trzymać w zamknięciu. Próbowałam złowić wzrok matki. Miałam nadzieję, że popatrzy na mnie i całą sobą się o to modliłam. I mama popatrzyła. Rozpoznała mnie, poczułam to, lecz ani jeden muskuł nie drgnął na jej twarzy, nie okazała żadnej emocji. Odwróciła się, jakby po prostu przypadkiem dostrzegła coś pod nogami. I poczułam wielki ból i żal. Między nami jest przepaść. Czy uda mi się, uda nam się ją zasypać? Co? Czy uda nam się znów być rodziną? Pewnie o to chodziło. Jakby nie była, jakby nie było, ta kobieta pozostaje moją matką. To tłum uczniów, tu tłum uczniów zaczął się rozstępować, ustępując komuś miejsca.
Na środek wyszedł doradca Rodent, którego widziałyśmy z Mimi na posiedzeniu sądu, oraz jeszcze dwa demony. Doradca Rodent i jego świta. Czym mogę służyć? Proszę przestać, doskonale pan wie, po co przyszliśmy. Szatan ostrzega po raz ostatni. Albo oszczędzicie naszego Admirona, albo przekażecie piekłu Serafinę Rebekę, abyśmy mogli ją ukarać. Słyszał pan, jaki zapadł wyrok. Jeśli słowo szatana nic dla was nie znaczy, rzucacie tym wyzwanie wszystkim demonom. Uczniowie ze strony demonów zagwizdali, popierając słowa doradcy, a, ale ten podniósł rękę, przyzywając wszystkich, by byli cicho. Prosi pan, żeby oddać na śmierć Serafina? Tak. To niemożliwe. Zabić Serafina to jak odciąć palec Sepfy. Atakując Rebekę, atakuje pan Sepfę i to jemu szatan rzuca wyzwanie. Nieprawda, ponieważ niebiosa już rzuciły rękawice, że tak powiem. I teraz tylko piekło musi je przyjąć, te rękawice. I powinien, powinno wygrać w tym sporze. Niestety, tak no przykro to mówić. Robi pan wielki błąd. Odprowadźcie Serafina Rebekę i Admirona Winchesto do wieży. Anioły żołnierze wykonały polecenie. Doradca i dwa demony odeszli, ale nie wróżyło to niczego dobrego. No, nie wróżyło niczego dobrego. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!